Siema, Benio. Nagrywamy dalsze wulkany od Funke, te szwajcarskie. Tu jest siódemeczka. Tu jest ósemeczka. I tu jest dziewiąteczka. I lecimy z siódemeczką. Zobaczymy. Flara taka jakby czerwona, nie? No. Wypluwa białe takie kuleczki. Rozkokasza się. Złote gwiazdki. Wow! Złot, złote gwiazdki, ale bardzo wysoko. No, powiem wam, że bardzo wysoko. Bardzo wysoko. Ładny, ładny. Same złote, ale ładny. Dobra, to była siódemeczka, tak? Ta jest ósemeczka. Lecimy z ósemeczką. A ten będzie srebrny sam? Zobaczymy. Też czerwona. O, ta to typowo już czerwona. O, biały. Białe kuleczki. Srebrne. Ale na kamerze widać jak biały, nie? Ale ładnie rozjaśnia. I też wysoko, zobaczcie. No z pięć metrów sześć ma na biało. I wypluwa czerwone kulki. Wiecie co? Jest tam i złote. Czerwone kulki wylatują, a ja, ale on jest tak jakby do połowy srebrny, do, od połowy złoty. No i dobra, dziewiąteczka teraz. Ale też ładny. Widzę, że te wulkany nie są złe. Nie są złe te wulkany. sześćdziesiąt dwa złote sztuka kosztuje na Funke story. Zielona flara tym razem.
No i on od razu złote gwiazdki wypluwa. Ładny, taki gęsty, złote gwiazdki gęste. Wow. Wow, zielone teraz kuleczki wypluwa. Wow. Wow, i ten jest wysoki bardzo, do sześciu na pewno. Panie, ja Benio lubi zielony kolor. No to powiem wam, naprawdę te wulkany nie są złe. Nie są złe. Ktoś jak kupi, bardzo ładne. Zapraszam do Funke. Funke nie ma wysyłki, ale jakby ktoś przejazdem był, to jechać, kupić. Nie zawiedziecie się. Pozdrawiam cioteczki. Cześć.